Moi drodzy, witam Was wszystkich. W tym odcinku chcę pokazać Wam Ukrainę, różnicę między Ukrainą a Polską już tak na żywo. Dzisiaj jestem w mieście Sumy i wcześniej już pokazywałam Wam to miasto, pokazywałam też centrum, pokazywałam też jakieś kościoły i tak dalej. A dzisiaj chciałam pokazać takie różnice. Na przykład jak sprzedają na rynku, jak ludzie sprzedają też po prostu normalnie na ulicach, po prostu przy drodze różne rzeczy. Potem, że na rynku nasz też sprzedają niektórych zwierząt, na przykład kurczaków i tak dalej. Także pokażę Wam jakieś takie drobne różnice, jakich w ogóle prawie nie spotkasz w Polsce, tak, czegoś takiego, a na Ukrainie to jest jak najbardziej <laughs> aktualne, tak. Pokażę też oczywiście jakieś też fajne miejscówki, może pokażę też jakieś parę restauracji, jak wyglądają tutaj, jakie są ceny też. Także będę tak na bieżąco po troszeczkę nagrywać takie różne rzeczy dla Was.
I tak sprzedają różnych zwierząt, ptaków na Ukrainie. Jak widzicie, tutaj są i gęsi, i kaczuszki, i kurczaczki, i małe, i większe. Też kur już takich dorosłych sprzedają. Też sprzedają na tym rynku dla nich różne karmy. I taki biznes jest dość popularny na Ukrainie i sprzedają ich i w mniejszych miastach, i większych, też często na wioskach. I ogólnie też ludzie, jakie mieszkają na wsi, prawie każda osoba trzyma u siebie albo w domu, albo po prostu często na sprzedaż, trzymają takie różne właśnie ptaków, ale ogólnie bardziej tak dla siebie. I to jest takie dość popularne. I potem na przykład, żeby na zimę mieć mięso, bo oni dorastają już jakby tam do jesieni już dorastają te ptaki i potem jakby ludzie mają co jeść całą zimę. Także tak mniej więcej to wygląda. Tutaj nawet różne rasy podpisane, że taka rasa i taka też karma dla nich. Zobaczcie, jakie malutkie słodzinki, szkoda ich, że oni w takich malutkich kontenerach, w takich malutkich klatkach muszą siedzieć po prostu jeden na drugim i czekać, dopóki ich kupią, przywiozą do domu.
Moi drodzy, niestety, ale dużo mi się nie udało nagrać na tym rynku, gdzie sprzedawali właśnie tych kurczaczków. Jakaś pani zaczęła krzyczeć, że to jest prywatne terytorium i że tam nie można nagrywać. I zapytałam u niej oczywiście, gdzie to jest napisano. Powiedziała mi, że tam na jakiejś desce i że ona teraz zadzwoni po administratora.
E, także nie chciałam za bardzo się kłócić, trochę nagrałam, oczywiście poszłam do tej deski, nic tam nie było napisane. E, no ale <laughs> wiecie, nagram w drugim miejscu, też ponagrywam dla Was, pokażę, jak sprzedają ludzie na ulicach jakieś rzeczy. To mogą być tam truskawki, albo jakieś owocki, albo jakieś orzeszki.
Tutaj, jak widzicie, babci siedzą i sprzedają, sprzedawali oni twarożek, mleko, różne warzywa. Tutaj już sprzedają ubranie różne, chociaż różne rzeczy naprawdę. Kto co chyba w domu miał niepotrzebne jakieś rzeczy, to i sprzedają. I tutaj panie też siedzą, sprzedają kwiaty, jakieś warzywka, też owoce, także można kupić takie jakby domowe rzeczy. Ale jak zrozumiałam, niedługo chcą to zabronić na Ukrainie, żeby nie sprzedawali nic na ulicach. Tutaj, jak widzicie, sprzedają słoniny, bardzo dużo słoniny, <laughs> mięso, tutaj już owoce, także tak wygląda rynek na Ukrainie. I jak widzicie, dużo owoców też u nas przewożą te owoce i z Turcji, i z innych krajów, jakby mniej z Unii. I tak, tutaj już właśnie stoją ludzie, jakie bardziej sprzedają swojskie rzeczy, czyli przyjeżdżają z wiosek, wykupują sobie po prostu miejsce na dzień i sprzedają po prostu kto, kto co ma, tak? I tam kto sprzedaje wiśnie, kto marele, kto jakieś tam, o tutaj czereśnie na przykład, owoce, warzywka, no po prostu kto co ma, przyprawki różne domowe, kwiaty też, jak widzicie, sprzedają, potem różne kaszy, pomidory, no po prostu wszystko, na co teraz jest sezon, tak, co jest teraz, teraz co można sprzedać, to i sprzedają. E, także tak wygląda rynek na Ukrainie i można kupić naprawdę zdrowe, domowe rzeczy. Tutaj już sprzedają ubrania, jak widzicie, tutaj różne niby marki i Louis Vuittony, jakieś po prostu takie Balenciaga. E, co chcecie, moi drodzy, co chcecie, za stówkę, za dwie, za trzy już można sobie kupić oryginalny. <laughs> Oczywiście, że żartuję, nie oryginalny, ale różne takie podróbki. Tutaj też panie sprzedają kwiaty różne, jak widzicie, przeróżne po prostu. O, a tak wyglądają ogłoszenia na Ukrainie. Słyszałam, że Polacy kiedyś mówili mi, że właśnie im przeszkadza to, że w Polsce tak dużo reklam. To, moi drodzy, zobaczcie, ile reklam, ogłoszenie jest na Ukrainie. Po prostu idziesz, jest taka właśnie żelazna ściana stoi, chyba tam robią remonty i ona jest cała obklejona różnymi po prostu ogłoszeniami. Także tutaj, jak widzicie, sprzedają naprawdę przeróżne rzeczy i od jakichś No po prostu wszystko, wszystko co chcesz, <laughs> ludzie mają, też skupują jakieś rzeczy, tak, albo stare jakieś znaczki, a to tam coś jeszcze. Tak wygląda centralna ulica właśnie miasta Sumy. Tutaj sprzedają w takim małym sklepiku chleb. Tak on wygląda, ten sklepik. Nie tak jak piekarnia w Polsce, a bardziej jak taki kiosk. Tutaj pani sprzedaje buty, bardzo dużo butów. <laughs> Po prostu to wszystko stoi na podłodze i tutaj też to stoi wszystko w pudełkach i można wybierać sobie ubranie tam albo buty, po prostu cokolwiek naprawdę można znaleźć dużo, dużo takich różnych rzeczy do kupienia. I to, jak mówiłam, już jest centralna ulica miasta Sumy, po prostu ona prowadzi jakby prosto do ryneczku, no a przed tym rynkiem jakby sprzedają na takich różnych stoiskach różne, przeróżne rzeczy. Tutaj też, jak widzicie, sprzedają buty. Także tak, moi drodzy, to wszystko wygląda. Tutaj stoi taki bus, też u nas jeżdżą busy, marszrutki takiego, takiego typu. McDonald's też, jak coś jest. I te żółte marszrutki, to oni właśnie wożą ludzi przez całe miasto. Tutaj znów ogłoszenie, tak wygląda przystanek na Ukrainie. Cały jest w ogłoszeniach, coś kupię, sprzedam. Po prostu naprawdę to tak brzydko wygląda. Niby jest pomalowane to, tak, niby no, jest w miarę, czyli mogłoby dobrze wyglądać, jeżeli by tylko to wszystko nie poobklejali takim, takimi różnymi papierkami i to wygląda naprawdę brzydko, po prostu <laughs> trzeba to wszystko pozdejmować, i, no, bo jest pomalowane, szkoda naprawdę, że to nie jest zniszczone, a tylko przez ludzi, przez ich naklejanie takie, e, wszystko to tak no niefajnie wygląda naprawdę, tak trochę, trochę tak jak wieś, a jednak <laughs> to jest miasto.
I na koniec chciałam jeszcze pokazać Wam, jak wyglądają w środku marszrutki niektóre. Jak widzicie, w środku ładniejsze takie stare siedzenie, takie dość stare, zobaczcie, rozwalone. Także w niektórych marszrutkach wygląda to naprawdę przerażająco. A niektóre oczywiście, że nowe, a w niektórych nawet odpadają drzwi, szczerze mówiąc.
Moi drodzy, dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinku. Mam nadzieję, że lubicie takie filmiki o Ukrainie. Też oczywiście pamiętajcie zasubskrybować mój kanał. Buziaki i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!